No hej, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z SimCity. Um, nie będę wam obiecywał, że będą się te odcinki pojawiały regularnie, ale postaram się i zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby tak właśnie było. Um, bo już sobie teraz powolutku wracam na ten kanał i mam nadzieję, że wrócę do regularności w wstawianiu filmików. Jak widzicie, otoczenie się zmieniło. Dodałem tutaj parę dróg i jest całkiem przyjemnie, jak widzicie. Yy, Nie chciałem, aby miasto miało super regularne kształty, tak więc zastosowałem parę skosów, jakichś takich różnych dziwnych zabiegów, przez co wygląda ono, wydaje mi się, że całkiem fajnie i realistycznie. Um, był tutaj chyba most lub wiadukt, no tak, wiadukt, natomiast zamieniłem to na tunel i teraz tutaj będą, mogą się jakieś, nie wiem, budynki budować i jest więcej miejsca, jak wiecie. No, niestety otoczenia, otoczenia w SimCity e, wielkością nie grzeszą. Ale tutaj również jest jakiś tunel, zrobiłem taką małą obwodnicę, jak widzicie. I co? I dzisiaj musimy zadbać o to, aby jak najwięcej mieszkańców się wprowadziło do tego naszego miasta, gdyż, gdyż jest wielkie zapotrzebowanie, szczególnie na tych, bo, na tych biedniejszych. Także tak, przede wszystkim mamy, ile my mamy teraz tutaj? Nie mamy żadnej obligacji, także w sumie moglibyśmy zaciągnąć jakąś pożyczkę. I czy my mamy ratusz? Mamy ratusz. Ale z... na razie liczba mieszkańców jest na tyle mała, że nawet... że nawet jego nie możemy ulepszyć. Dobra. Okej, okay. W takim razie tutaj wypadałoby zrobić jakiś taki mały zjazd mm, aleją w dół. I tutaj gdzieś nad morzem zbudować jakieś takie fajne, miłe osiedle. Może nawet będzie tutaj troszeczkę bloków, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Okidoki. Powiem wam szczerze, się całkiem szczęśliwy, yy, całkiem stęskniłem za tym SimCity. Wychodzi nowy dodatek, um, coś tam z przyszłością. Nie wiem, co te E A się tak uwzięło na tą przyszłość w grach. Um, no ale wydaje mi się, że kupię z racji tego, że obniżono cenę. I mam nadzieję jednak, że twórcy postarają się, aby ta gra robiła się lepsza z każdym update'em mm, oraz dodatkiem, gdyż jest to wiadome, że E A będzie wydawało coraz więcej dodatków do SimCity, aby zarobić kasę. O kurczę, powiem, mm, wydałem za dużo pieniędzy. No widzicie, widzicie, widzicie. Tutaj też jest taka brzydka nierówność, wypadałoby coś z tym zrobić. Bo, yy, dobra, tak może być, od biedy. Jakoś to wygląda. A i tutaj mógłby być jakiś wyjazd.
Stąd, z tego osiedla. O, gdzieś, gdzieś w tym miejscu może. Tylko że wybuduję drogę niskiej gęstości bez mało kasy. O, może być i tak. A i tutaj, tutaj jest w sumie fajny las i troszeczkę głupio byłoby go niszczyć. Natomiast mm, z racji tego, że chcę, żeby był tutaj taki efekt lekkiego bałaganu, to można byłoby, można by było e, tutaj jakąś taką małą dróżkę, a w sumie zaciągnę jeszcze, aby nie, zaciąg- nie zaciągnąłem w ogóle żadnej obligacji, spoko. E, więc wybuduję tu jakąś małą drogę. Nie chcę, żeby tutaj był żaden blok, zwykłe jakieś domki. Mm. O, coś w tym stylu nawet. I, i, i po prostu tutaj będą jakieś, jakieś małe wille. Mam nadzieję, że nie będzie to jakoś strasznie wyglądało właśnie tak przy drzewach. Wydaje mi się, że mieszkańcy będą mieli całkiem tutaj przyjemne życie. No, oby. E, trzeba być dobrej myśli. A i tutaj... E, tutaj może tak le- takie lekkie zaokrąglenie i... Żeby się ciut więcej domków zmieściło. O. Jak mam być szczery, dość dziwnie się mi nagrywa po takiej dość długiej przerwie, ale jednocześnie jednak czuję, że bardzo się za tym stęskniłem i jest to, jest to moje hobby jednak, więc wypadałoby się spiąć i coś zrobić. A, i w tym miejscu, mm, w tym miejscu jest szkoła i ogólnie bardzo mi się podoba ta ulica, gdyż jest taka różnorodna, wiecie, jest tutaj jakaś szkoła, jakaś kamienica, jakieś bloki z parkingiem. Ym, Właśnie chciałem taki efekt uzyskać, taki, taki bajzel, ale jednocześnie, jednocześnie fajne miasto. Wydaje mi się, że to całkiem mi wychodzi. Co oni chcą tutaj, ci mieszkańcy? Burmistrzu, świetnie się żyje w mieście. Zawieram tu mnóstwo znajomości, okej. Byleby to był dom kultu, nie będziemy wybrzydzać, ale przecież, przecież oni mają dom kultu, co oni chcą? Jest jakaś świątynia buddyjska, także, także, także spoko. A właśnie, i teraz z racji tego, że tutaj już stworzyłem tą autostradę, wypadałoby, wypadałoby zrobić um, jakieś osiedle i powiem wam szczerze, że... Mm, a może coś takiego bardziej, nie wiem, owalnego? Spróbuję, wiecie, spróbuję. Tak więc postaram się jakoś odwzorować tutaj. Nie, będzie to trzeba zrobić odręcznie. Nie tym narzędziem. Okej. No i to nie będzie takie proste, wiecie. Ale dobra. Jakoś mam nadzieję, że to wyjdzie mi. Okej, dobra.
Dobrze. Może być, nie musi być to jakieś, jakieś idealne koło, no ale wiecie, żeby przynajmniej sprawiało, sprawiało pozory. Okej. Dobra, może być tak. I tutaj w środku nie wiem, ale wiecie, jakieś bloki. Po prostu zrobię tutaj jedną taką strefę. Tutaj w sumie mogą być jakieś sklepiki. Dobra, będą sklepiki, a i wyjazd. No to wyjazd możemy zrobić tutaj gdzieś, nawet przy zakręcie. Chociaż przy zakręcie to mogłoby być to całkiem niebezpieczne miejsce. Także, a wiecie, chcę, chcę jakoś tak w miarę to realistycznie rozwiązać. Bo tutaj będzie tunel pod tym klifem. Ej, na serio to miasto tak w miarę przyjemnie. Znaczy sprawia wrażenie takiego miłego, wiecie. Dobra, także wyjazd, wyjazd zrobię jeden i będzie on właśnie w tym miejscu. Dobra. Tak dla jasności to chyba później te drogi ulepszę, aby budowały się jakieś większe bloki. W sumie to zrobię to już teraz. Niech będzie średniej gęstości ulica. To się coś nam sensownego w tym miejscu zacznie tworzyć. Mm. W sumie z tej strony również mogę wyznaczyć strefy mieszkaniowe. Niech się, niech się ludzie budują. A, a w tym miejscu, tutaj nad morzem, chociaż myślę, że bardziej ta część będzie luksusowa, natomiast tutaj jednak będzie więcej tych bloków, ale jednak przynajmniej ta jedna ulica powinna być z jakimiś takimi fajnymi, bardziej, nie wiem, ładniejszymi domami. Mam nadzieję, że coś tutaj się fajnego w przyszłości wybuduje. O, tutaj już ciężaróweczki podjeżdżają, bardzo fajnie. Przyspieszę czas i zobaczymy co i jak. E, więc jest, jest strefa, ale park również by się przydał, także może nawet tutaj jakiś parczek. Niech będzie. E, chyba coś mniejszego. O, może być taki, no i może jakiś plac zabaw, żeby dzieci miały gdzie się pobawić. O, tutaj. Dobra, w miarę okej. E, no i powoli nam się to miejsce również cywilizuje. W sumie już teraz zrobię jakąś drogę, może być nawet polna droga, bo chciałbym również tak w miarę symulować taki naturalny rozwój miasta, e, aby po prostu grało się bardziej, aby rozgrywka była bardziej realistyczna. Także okej. Mniej więcej tak to będzie wyglądało. Tutaj droga się zakończy i no, będzie przyjemnie. Yy, także teraz tak. Ym, jak widzicie, to jest taki rejon przemysłowy i on jest dość, dość blisko niestety tego miejsca, gdzie jest ratusz, jakieś tam sklepiki i kamienice. No ale niestety taki jest urok już tego miasta, że te miejsca są dość blisko.
tej głównej dzielnicy. Natomiast tutaj również wypadałoby stworzyć jakąś, e, jakieś małe miejsce na przemysł, bo wiatr wieje, niech sobie tylko przypomnę, wiatr wieje idealnie w tą stronę. Także tutaj, e, tutaj również mogłyby być jakieś przedsiębiorstwa. E, Postaram się stworzyć, jak już się domyślacie, coś, coś innego. A, no bo tu jest już zbocze i to tak, no tak, tu już się teren podwyższa, także nie będzie to jakoś super łatwe. O. Dobra, ale postaram się, aby to było coś fajnego. Także, o. Może ciut bliżej. O, nie można. Trudno. Także będzie w ten sposób. Tutaj ciut, ciut, ciut bliżej pod ten, pod ten klif. Mhm. Dobra, świetnie. Także, a, a i tutaj jeszcze. Okej, wątpię, czy coś na takim terenie w ogóle większego się zbuduje, no ale przynajmniej, przynajmniej będzie to całkiem przyjemnie wyglądało. Mm. A, bo tu jest już, tu jest już takie obniżenie terenu. Eee, eee, dlaczego tu jest obniżenie terenu? Bez sensu. Dobra, to zrobimy jeszcze inaczej. Zrobimy w ten sposób. I tutaj, nie wiem, tutaj jakiś taki gładszy zakręt. I będzie ok. I, i tak, i jeszcze jakiś przemysł się przyda w środeczku. I niech się wszystko fajnie rozbudowywuje. A, a właśnie, nie wiem, czy wam mówiłem w poprzednim odcinku, ale tutaj na górze będę chciał doprowadzić na tą górę jakąś drogę. W sumie zrobię to już teraz, wiecie. Zwykłą taką drogę, z-, która się będzie tak zakręcała. Niestety kamienice będą musiały yy, zniknąć. I nie wiem, bo tutaj na środku, znaczy na tym, na tej górce, yy, powinien stać jakiś monument typu Statua Wolności albo, albo coś lepszego. Także ta droga... O, myślałem nad czymś takim, aby się tak leniwie tutaj wchodziło. Tylko że oczywiście... Mm, naprawdę to jest trudne. Jeżeli chce się zrobić fajną drogę na wzniesieniu, to niestety... Mm, wiecie co? Ale może najpierw, z racji tego, że jeszcze trochę kasy mamy, wypadałoby dodać jeden wóz strażacki i, i alarm pożarowy. Myślę, że to wystarczy. Chociaż chorągiewka i, i ten znaczek na pewno umilą strażakom pracę, nie? Więc, więc tak, będę dobrym burmistrzem. Okej. Może zaczniemy od dołu i tak sobie będziemy schodzili. Dobra, w sumie może być w ten sposób. Myślę, że całkiem, całkiem przyjemnie.
No, wiecie, nie będzie przynajmniej tak prosto i, i liniowo. Tak więc w tym miejscu w sumie tutaj również mógł być ratusz, ale się boję, że gdy ten ratusz będzie już po ulepszeniu i będzie na przykład jedyny w regionie, to mogą się tworzyć jakieś korki. Nie wiem dokładnie, jak to jest, ale zapewne mogłoby się tak stać. Tak więc na razie to miejsce zostawię w spokoju i najwyżej w przyszłości coś się tam wybuduje innego, jak, jak będzie taka możliwość. Myślę, że... A, jeszcze prąd. Dobra, zajmiemy się tym prądem, bo oczywiście ta elektrownia wiatrowa nie jest jak na razie wystarczająca, chociaż chcę tą elektrownię wiatrową utrzymać jak najdłużej, bo, bo przynajmniej jest czyściej i mogą przy niej jakieś, jakieś budynki tutaj normalnie sobie spokojnie egzystować, a ludzie nie będą niezadowoleni. Chociaż y, elektrownia wiatrowa chyba dostarcza hałas. Nie wiem, gdzie tu jest, to jest mapka hałasu chyba. Mm. No ale tak czy inaczej lepiej, żeby mieli hałas niż, nie wiem, węgiel pod, pod oknami. Dobrze, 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 dobrze. Ile jest nadwyżki? Aż tyle nadwyżki? No dobra, super. Tak więc wiecie co? Czas na więcej mieszkańców. Bo jednak naprawdę oni się tutaj muszą, muszą budować. Myślę, że jeszcze jakiś park wypadałoby im tutaj dać, aby ich zachęcić do, do przyjazdu i no nie wiem, niech się nie lenią, niech się budują tutaj. Mm. O, jakiś budyneczek jest. Tylko szkoda, że takie jakieś małe wypierdki. Nie wiem, o co to chodzi. Nie wiem, o co im chodzi, no ale jakoś miasto powoli wyjdzie z tej wsi i będzie większym, większym miastem. E, słuchajcie, aha. Za mało kupujących. Wykasuję te budynki. A, tutaj jest niska wartość gruntu. Czyli tutaj również przydałby się e, jakiś park. W sumie to... Dobra, niech będzie tutaj ten park dla średniej klasy. Tylko jakiś, jakiś mały. O, gdzieś na rogu. Albo nie. Wiecie co? Myślę, że może coś sportowego bardziej. Zastopuję grę, aby tutaj mi się nie zbuntowali mieszkańcy za to, że im ten park usunąłem i, i się zastanowię nad czymś fajniejszym. Skatepark. Skatepark jest za duży. Ale wiecie co, nawet jakieś, nie wiem, boisko, boisko do siatkówki. Niech będzie. Albo... O. Dobra, koszykowa będzie bardziej pasowała do tego miasta. Tak więc y, oni, mam nadzieję, że będą szczęśliwi i, i się wprowadzą i nie będą tak protestowali. W ogóle jak słyszycie karetkę za oknem, to wybaczcie. Um, Okej, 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 okej. Więc wydaje mi się, że z racji tego, że mamy jeszcze troszeczkę kasy, to można jakiś tunel już przez tą górę zrobić. No. Tak więc jest tunel i jest to kolejna szansa, abyśmy rozwijali swoje miasto. I powiem wam szczerze, że chociaż nie. Tutaj również jest sporo miejsca i tylko usunę te drzewa i sprawdzę, jak to jest dokładnie z tym wzniesieniem, bo jak będziemy budować na wzniesieniu, a jednak w tej części SimCity budowanie na wzniesieniu niezbyt dobrze się kończy. No to niestety jest wzniesienie, kurczę. Ale może jakąś jedną dróżkę. Chociaż wiecie co, nie, niech będą tutaj drzewka, niech troszeczkę tej dzikiej, dzikiej natury tutaj będzie. Tak więc yy, przywrócę te drzewka i myślę, że tutaj troszeczkę postawię więcej budynków, gdyż chcę dojść do tych pięciu tysięcy. A powiem wam szczerze, że miasto jest przy dość trudnym terenie, przez co, no kurczę, nie oszukujmy się. Nie są to najlepsze warunki na rozwój mieszkaniowy. No. Niestety. Tak więc tutaj z racji tego, że jest większy popyt na te strefy komercyjne dla średnio zamożnych, to tutaj postawiłem park. Mam nadzieję, że to zaowocuje rozwojem tych, tych firm. Mhm. No ale oczywiście póki co nadal chcą więcej mieszkańców, także my więcej mieszkańców im zapewnimy tutaj. Włączę linie pomocnicze, aby było mi ciut łatwiej. Chociaż one mi zapewne nie do końca pomogą. Ale co mi tam? Spróbujemy. Dobra. Tutaj w ten sposób. I jakąś dróżkę boczną, tylko żeby mi się to... Ta dróżka jakoś tak fajnie zbudowała. Okej, w ten sposób. Może być i tak. Myślę, że naprawdę to miasto wychodzi mi całkiem przyzwoicie. Nie chcę się jakoś chwalić, ale, ale, ale nie jest źle. Przede wszystkim mam radochę z tej gry, bo wiecie jak to jest. Grasz w grę dość sporo, później i nie wiem, nudzi ci się i nagle wracasz i jest takie wow, jednak, jednak się nie do końca znudziło. Um, Okej, i wiecie co? A, i sklepy, sklepy, sklepy. Tutaj mogą być sklepy przy tej uliczce, przy tej szerszej alei. Um, A i jeszcze może jakiś park tutaj dla zachęty na rogu. Coś większego. W sumie zawsze przy plażach są jakieś parki. Tylko że w sumie najgorsze jest to, że tutaj praktycznie nie ma plaży. Jest niby jakieś błoto przy, przy tym jeziorku, no ale nie jest to nic takiego. W sumie to jak widzicie, postawiłem ten park i od razu jakieś większe budynki się budują, co prawda yy, strefa komercyjna, no ale zawsze coś. To też ich, mam nadzieję, tutaj zachęci mieszkańców do wprowadzenia się, bo będą mieli miejsca, gdzie będą sobie mogli spokojnie kupować. Sprawdzę jeszcze, jak się sprawa ma ze ściekami. No, jeszcze, jeszcze jest wszystko ok. Więc wiecie co, tak mi się wydaje, że to już by było na tyle. Dość, dość krótki odcinek, no ale i takie muszą czasem być. Mam nadzieję, że wam się spodobało i jeżeli macie jakieś sugestie dotyczące e, miasta, jakie tam wybudować, poprowadzić dalej, to śmiało piszcie, ja przeczytam komentarze i postaram się zastosować, bo chyba nie będę nagrywał odcinków od teraz do tej serii na zapas, wiecie, aby po prostu mieć bardziej mm, taką żywszą interakcję z wami komentującymi. Mam nadzieję, że to również was troszeczkę bardziej też pobudzi do komentowania i do, wiecie, do komunikacji ze mną. Bo wiecie, że pamiętajcie, że ja czytam te wszystkie komentarze. Co prawda nie na wszystkie odpisuję, ale wiecie. No, jestem tylko człowiekiem. Yo.